Przede wszystkim witamy w Krośnie Odrzańskim. Trwa Tydzień Zdrowia w Szkole Podstawowej numer dwa. Były tutaj różnego rodzaju spotkania już jak dotąd zorganizowane. Dzisiaj mamy spotkanie z Panią. Proszę powiedzieć, jakie, jaką wiedzę będzie chciała Pani przekazać uczniom i przede wszystkim na czym się Pani skupi podczas rozmowy właśnie z uczniami rzeczonej placówki?
No przede wszystkim chciałabym przybliżyć tutaj uczniom szkoły podstawowej sport paraolimpijski, bo myślę, że cały czas dosyć mało mówi się o tym sporcie i przybliżyć moją dyscyplinę, którą uprawiam, lekką atletykę, no ale też ogólnie jakie, jakie sporty, jakie dyscypliny osoby niepełnosprawne uprawiają.
Czy jest jakiś taki katalog ogólnych cech, który powinien y, posiadać sportowiec, aby osiągać sukcesy? Nawiązuję tutaj do jednego z wywiadów, którego udzieliła Pani zaraz po y, olimpiadzie w Pekinie. Wówczas powiedziała Pani, że nie byłoby tych sukcesów, gdyby przede wszystkim nie determinacja, tak w życiu, jak i w sporcie. To są chyba takie dwie dziedziny, które y, się zazębiają.
No na pewno determinacja, no i też wiara w to, że, że to, co robimy, to jaką dyscyplinę uprawiamy, to co właśnie, do jakiego celu dążymy, że to ma sens, sens i to nam się uda, no bo to myślę jest też taka podstawa, że wiara, że wiara w zwycięstwo, że, że trening no, czyni nas mistrzem i, i po prostu ta praca, determinacja i, i wiara w ten sukces no jakby napędza do, do tego, żeby no, iść w tym kierunku.
O tym z pewnością uczniowie dziś się przekonają, ponieważ będą mogli usłyszeć również o Pani sukcesach. Jeżeli już mówimy o najmłodszych, proszę powiedzieć, jakie były Pani początki związane ze sportem?
Znaczy no, myślę, że znaczy szkoła podstawowa, no to tak jakby troszeczkę, no pamiętam to już dosyć słabo i jakby nie, nie wyróżniałam się wśród y, innych uczniów y, jakimiś tam specjalnymi y, predyspozycjami. Jakby to dopiero się ujawniło y, później. W szkole średniej pamiętam, y, był, mieliśmy też skok w dal, bo później w tym właśnie rozwijałam swoje, swoją y, dyscyplinę właśnie skoku w dal. Y, Gdzieś tam były jakieś sygnały, ale nie było to jakby rozwijane w tym jakimś szkole podstawowej czy w szkole średniej. W momencie dopiero, gdy, gdy stałam się osobą niepełnosprawną, bo nie jestem osobą niepełnosprawną od urodzenia, stanęły na mojej drodze osoby, które po prostu pokazały mi, że sport paralimpijski istnieje, że jest coś takiego, że, że mogę tego spróbować i, i jak po prostu tego zakosztowałam, to zobaczyłam, że, że to jest moje miejsce i, i, i chcę ten sport uprawiać.
W pewnym momencie, jeżeli chodzi o olimpiadę, paraolimpiadę w Londynie, pojawiła się taka debata społeczna, w której to między innymi No, krytykowano sam fakt, że transmisja nie pojawiła się w Polsce. Polska była jednym chyba z dwóch państw, w których nie było trans- transmisji z paraolimpiady. Wówczas pojawiły się takie argumenty, że oczywiście te sportowe emocje są takie same jak w przypadku tej, jak niektórzy to zwykli nazywać, zwykłej olimpiady, co jednak jest określeniem co najmniej dziwnym. Pamiętam, że zaraz po olimpiadzie w Londynie miałem okazję rozmawiać z Piotrkiem Grudniem, to jest nasz złoty medalista w tenisie stołowym, i wówczas pojawiły się takie dwa obrazy.
Mhm.
Z jednej strony faktycznie może nie tyle smutek, co jednak ogromny zawód, że tej transmisji nie ma. Z drugiej zupełnie inny obrazek, widok osób, które witały naszych zawodników chociażby na lotniskach. Także zupełnie dwa inne światy i to jest być może taki argument, że ta transmisja w końcu powinna się w polskich mediach pojawić, gdyż emocje są naprawdę ogromne.
No na pewno i już są właśnie dosyć sporo, spore właśnie e, no, działania w tym kierunku. E, Stowarzyszenie e, Nie Widzę Przeszkód zorganizowało taką debatę, e, w której wzięli też udział dziennikarze e, sportowi nasi i polscy i kilka właśnie z konkurencji właśnie na pływalni czy na stadionie komentowali, po prostu podkładali głos do tych właśnie konkurencji i wyszło to naprawdę znakomicie i jest już deklaracja T V P, że te transmisje będą, że, że już w Rio będzie można na żywo obejrzeć sportowców paraolimpijskich w telewizji. Miejmy nadzieję, że no, to naprawdę się stanie, że te deklaracje nie są pustymi słowami i że rzeczywiście sport paralimpijski będzie no, na dużą skalę pokazany w polskiej telewizji, nie tylko jakieś tam urywki kilkuminutowe, czy nawet no, półminutowe w wiadomościach, że no, to jest, tego jest naprawdę zbyt mało. Można było śledzić Igrzyska Paralimpijskie w Londynie w internecie i po prostu no, taki się zrobił szum medialny, bo tych medali naprawdę było dużo, i bo było aż trzydzieści sześć, w tym czternaście złotych i to był naprawdę sukces spektakularny i tym bardziej e, jako z, z, ze wszystkich państw zajęliśmy dziewiąte miejsce. To naprawdę olbrzymi sukces, bo, bo cztery lata wcześniej chyba bodajże to było osiemnaste miejsce w, w klasyfikacji medalowej wśród wszystkich państw, więc, więc naprawdę ten sport jest bardzo atrakcyjny i warto go pokazywać.
Dla zawodników oczywiście był to sukces związany z medalami, z kolejnymi życiowymi osiągnięciami, także biciem rekordów. Dla nas kibiców, dla tych osób, które zdecydowały się oglądać i śledzić dokonania naszych sportowców w internecie, to były ogromne emocje. Nawet usłyszałem takie określenie: ciary to mało, więc cieszymy się, że takie deklaracje, jeżeli chodzi o transmisję, zostały podjęte. Na koniec jeszcze chciałbym zapytać, czego możemy Pani życzyć?
<laughs> No zdrowia chyba, to jest najważniejsze, myślę, bo żeby też uprawiać sport, trzeba mieć to zdrowie. Mówią, że sport to zdrowie, no ale żeby uprawiać sport też trzeba mieć i po prostu ja teraz już nie jestem czynnym zawodnikiem, czynnym sportowcem, ale cały czas jednak jestem w tym sporcie, w klubie, do którego należałam, w Start Zielona Góra. Jestem teraz jakby, ja mówię, pomocą trenera i, i po prostu Też jestem instruktorem sportu osób niepełnosprawnych i prowadzę zajęcia z, z, in-, z innymi osobami, więc jakby cały czas w tym sporcie siedzę i, i no, to jest moje życie i po prostu no, jeśli będzie zdrowie, to też będę mogła innym służyć, pomagać i, i, i być też dla, innym, dla innych przykładem, że, że no, to jest fajna ścieżka y, życiowa dla osób niepełnosprawnych.
Życzymy wszystkiego dobrego i miejmy nadzieję, że jeszcze nie raz spotkamy się w Krośnie Odrzańskim. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Do widzenia.